Witam Państwa, Adam Jakubowski, prowadzę w hotelu Westin cukiernię. W dniu dzisiejszym przygotuję dla Państwa deserek, który będzie się składał z musu czekoladowego z dodatkiem tahini, pudru gianduja, sosu toffie, fig, które wcześniej zamarnowałem w likierze amaretto oraz limonki z dodatkiem soli. Do śmietany, którą ubiłem już wcześniej, dodaję gorącą czekoladę. Następnie dodaję od razu pastę tahini. Pasta tahini jest to nic innego jak zmielone aż do momentu zolejenia ziarna sezamu. Dzięki temu, że użyłem tahini, nasz mus będzie miał nie tylko posmak mlecznej czekolady, ale również nutę smakową chałwy. Do naszego kremu, który powstał z ubitej śmietany, mlecznej czekolady i pasty tahini, dodam mini figę, która została zamarnowana wcześniej w likierze amaretto. Kroję ją na kawałki, bądź jeżeli jest większa figa, na 4. Na talerz nakładam odrobinę sosu toffie, który jest bardzo łatwy do przygotowania i wykorzystywałem go wielokrotnie w naszych deserach prezentowanych na blogu. Następnie przy pomocy kawałka plastiku, patki plastikowej, bądź nożyka, bądź patki metalowej, rozprowadzam go w ten sposób. Będzie to zarazem sos, a jednocześnie element dekoracyjny całego deseru. Wcześniej przygotowane ringi z gorzkiej czekolady, którą uzyskujemy poprzez rozsmarowanie na kawałku folii bądź papieru, zawinięcie i pozostawienie do zastygnięcia czekolady. Układam je na talerzu. Nasz krem nakładam do worka. Szprycujemy krem. Na wierzch kremu nakładam delikatne wiórki z czekolady orzechowej. Kiedy mam już przygotowany mus czekoladowy z płatkami czekolady orzechowej i dodałem moją ulubioną rejestrację, żebyśmy wszyscy mieli pewność, gdzie jest serwowany nasz deser, dołożę limonkę. Z tym, że limonkę jeszcze ją Doprawię odrobiną soli. A żeby dopieścić nasz deser, a później nasze podniebienia, wykorzystam jeszcze odrobinę pudru gianduja, który uzyskujemy poprzez zmieszanie czekolady gianduja bądź pasty gianduja z odrobiną maltodekstryny. Dzięki tym tłuszcz jest związany i uzyskujemy konsystencję pudru. Tak przygotowany czekoladowo-czekoladowy deser na pewno znajdzie uznanie w Państwa oczach, jak również na podniebieniach. A recepturę na ten deser i wszystkie inne nasze ciekawe propozycje znajdziecie Państwo na naszym blogu kulinarnym akademia-kulinarna.pl. Zapraszam!